Zdarzyło ci się kiedyś sprowadzić kogoś na ziemię? Pracowałem kiedyś w restauracji, takiej trochę lepszej. Pewnego dnia wchodzi rodzinka. Ojciec w garniturze, który wyglądał na kilka tysięcy, matka cała w złotach i błyskotkach, a z nimi ich nastoletni syn. Miał może z szesnaście lat i wyglądał, jakby nigdy w życiu nie usłyszał słowa nie. Dostali stolik, a ten dzieciak od razu zaczął swój teatr. Ten stolik jest obrzydliwy, skóra wygląda tanio i zużyta. Możemy usiąść tam przy oknie i co to za dziwny zapach tutaj? Rodzice od razu na baczność. Oczywiście, kochanie, już się tym zajmiemy. Musiałem im wszystko od nowa przygotować. Nowe sztućce, nowe szklanki, cała zastawa. Hostessa za ich plecami tylko przewracała oczami. Ale to był dopiero początek. Muzyka jest tragiczna. Wyłączcie to jazgotliwe coś. I jest zimno jak w lodówce. Możecie podkręcić ogrzewanie? Matka zaczęła machać do menadżera, jakby wołała karetkę. Ten dzieciak dosłownie zmieniał świat dookoła siebie, jakby był jakimś księciem. I to światło jest okropne. Boli mnie głowa. Możecie to przyciemnić? Menadżer naprawdę przyciemnił im światło. Nie wierzyłem własnym oczom. Potem przyszło zamówienie. Poproszę stek tomahawk. jeden trzy kilo, średniokrwisty. Tylko niech kucharz wie, co to znaczy, bo ostatnie trzy knajpy totalnie to spieprzyły. Ten stek kosztuje ponad siedemset złotych. Pracowałem tam dwa lata i sam nigdy go nie zamówiłem. Większość klientów brała go na pół. I makaron z truflami, bez bułki na wierzchu, bo obrzydliwa. Do tego szparagi, ale muszą być idealnie chrupiące. Jak będą miękkie, to od razu zwrócę. Czekając na jedzenie, co chwilę pstrykał palcami. Więcej pieczywa. Masło zimne. Podgrzejcie. Ta woda dziwnie smakuje. Przynieś Evian. Serwetki są szorstkie. Chcę inne. Rodzice tylko się uśmiechali przepraszająco. On ma bardzo wyczulone zmysły. Jest po prostu wyjątkowy, jak na swój wiek. Ludzie z innych stolików zaczęli się gapić. Jedna para obok już nawet kręciła głowami. W końcu podałem ich jedzenie. Stek był idealny. Różowy środek, piękna skórka, dokładnie jak trzeba. Szef kuchni sam go nadzorował. Dzieciak kroi kawałek, gryzie, przeżuwa może trzy sekundy i odsuwa talerz, jakby to było jakieś zepsute mięso. Okropne. Smakuje jak podeszwa. Przyprawy źle dobrane, wszystko przesmażone. Nie tknę tego. Zabierz to. Stek był doskonały. Ja to wiedziałem. Szef też. Nawet jego matka to widziała. Zbladła na twarzy. Ojej, naprawdę przepraszamy. Może homara zamiast tego. Ojciec już sięgał po portfel, gotowy zapłacić i zamówić coś innego. Zapłacimy za to, spokojnie. Może weźmie filet mignon? I wtedy mi się ulało. Widzisz, mój młodszy brat Kuba od trzech lat walczy z białaczką. Moja rodzina nie była w restauracji od jego diagnozy. Każda złotówka idzie na leczenie. Rodzice zapieprzają na dwa etaty, żeby opłacić rachunki i czynsz. A tu stoi przede mną jakiś bachor, który wyrzuca do kosza stek za siedemset złotych. A dla nas nawet McDonald's to luksus nieosiągalny. Popatrzyłem na niego i mówię, masz całkowitą rację. Przyniosę ci coś, co naprawdę do ciebie pasuje. Poszedłem do kuchni, wziąłem zestaw dla dzieci i położyłem mu go na stole. Proszę bardzo, w końcu masz jedzenie, które pasuje do twojego poziomu dojrzałości. Zamilkł, otworzył buzię ze zdziwienia. Rodzice zrobili się czerwoni ze wstydu, ale nie zareagowali tak, jak się spodziewałem. Ojciec się zaśmiał, spojrzał na syna i mówi, wiesz co, synu? On ma rację. Zachowujesz się jak rozwydrzony dzieciak. Zapłacili za steka i za dziecięcy zestaw. Zostawili mi osiemset złotych na piwku. A ja patrzyłem przez okno, jak ojciec na parkingu prowadzi z synem bardzo poważną rozmowę.